Wszystkim, drodzy Państwo, muszę powiedzieć, że wypowiedź pani przewodniczącej von der Leyen wczoraj była skandaliczna. To liczne komentarze, a ja mógłbym jeszcze mocniejszych słów tutaj użyć. Otóż ona powiedziała, że ma narzędzia, Bruksela ma narzędzia, aby zdyscyplinować Włochy, jeżeli powołają w domyśle niepraworządny czy taki rząd, który nie będzie na rękę Brukseli. Więc ja już mam apel nie tylko do naszych drogich rodaków, ale także do obywateli państw Unii Europejskiej. Drodzy Państwo, czy takiej Europy chcemy? Czy to jest demokracja? Czy to jest praworządność, że eurokraci z Brukseli dyktują, jaki ma być rząd? Kto ma wybierać rządy? Naród? Narody europejskie? Czy Bruksela z Berlinem mają się naradzać i dyktować, jaki ma być rząd? To nie jest praworządność, pani von der Leyen. To nie jest demokracja. To jest dyktat i to jest brak praworządności. Ja się cieszę z tego wstrząsu, który idzie przez Unię Europejską, z tego prawdopodobnie nowego rządu we Włoszech, z tego rządu, który będzie patrzył na interesy państw narodowych, z tego nowego rządu w Szwecji, z tego, że Europa staje się na powrót Europą rzeczywistych wartości, bo prawdziwe wartości to demokracja, suwerenność, rządy narodów, które wybierają swoich przedstawicieli, a nie biurokratów z Brukseli, które będą dyktować, szantażować, straszyć, wywierać presję na innych. Nie zgadzamy się na takie podejście i oczywiście będziemy zawsze bronić polskiej suwerenności. Jeżeli nasi konkurenci polityczni nie odezwą się w tej sprawie, będzie to najlepsze świadectwo, jakiej Europy oni chcą. Czy chcą Europy dyktatu, Europy szantażu, Europy braku praworządności, czy Europy opartej o prawdziwą demokrację, czyli wybór narodów.